Cześć, Natalia Knap z tej strony. <laughs> Właściwie najchętniej zaczęłabym nowy cykl, który będzie podobny do dwudziestu lekcji od drzew. Oczywiście tamten cykl cały czas będzie ze mną i będzie trwał, ale będzie tylko i wyłącznie cyklem dotyczącym róż. dwadzieścia lekcji od lu-, od róż, lekcja pierwsza. Byliśmy z rodzicami w weekend w ogrodzie botanicznym w Powsinie. I tam jest taka <clears throat> alejka, tam jest taka część, która jest tylko i wyłącznie różom poświęcona. No ja tak chodziłam i wąchałam od róży do róży, przechodziłam, przechadzałam się pomiędzy nimi. Byłam totalnie zachwycona tym zapachem, bo to, co tu dużo gadać, róże pachną po prostu zjawiskowo. I nawet powiedziałam, wykrzyczałam głośno, że miliony monet dam za perfumy, które będą tak pachniały. I nie minęła godzina naszego bycia w ogrodzie, już mieliśmy wychodzić. I przed samym wejściem były różne stragany. No to wiecie, jakieś tam pieczywo, jakiś miód. I między innymi były kosmetyki. Kosmetyki <laughs> na bazie róż. Oczywiście s-, obkupiłyśmy się z mamą w różne rzeczy. I zobaczcie, to jest, jaka to jest niesamowita, niesamowita, niesamowita lekcja od róż. Jak bardzo często jest tak, że prosimy o coś, a potem zapominamy podejść. Boimy się podejść lub wychodzimy z założenia, że to trzeba tak poprosić i leżeć i pachnieć i czekać. Moi drodzy, moje doświadczenie pokazuje, że bardzo rzadko to tak wygląda, że człowiek poprosi i leży i czeka i pachnie. Bardzo często trzeba dokonać tego minimalnego wysiłku, podejść, zagadać panią, która sprzedaje, podpytać się o różne rzeczy i po prostu nabyć to, o co się przed chwilą poprosiło. A ja poprosiłam o perfumy w tym zapachu. I takie perfumy tam były. Ja w sumie tych perfum tam na, w tym konkretnym miejscu nie kupiłam, ja tylko je powąchałam, natomiast potem <laughs> bardzo szybko namierzyłam sklep w internecie i, i te perfumy są u mnie w domu. Natomiast jakby to było mieć tą świadomość, że poproś, a otrzymasz, jest bardzo często związane z tym, że coś jest od nas wymagane, żeby to otrzymać. Um, jakby to było mieć tą świadomość, że zawsze otrzymamy to, o co prosimy, tylko czasem po prostu trzeba ruszyć swój tyłek, by się po to przejść i to nabyć, i kupić, i mieć. Cześć!